Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. A dziś wykonamy sobie kolczugę wzór jeden w sześć, który ma zastosowanie między innymi jako kolczy czepek, szyszak, czy jak to woli, jak to tam się nazywa u Was. No, mniejsza o czepek kolczy, tak? Więc tutaj mam już wykonane, na to nie będziemy patrzeć, albo tutaj w rogu, niech sobie leży. Przygotowałem kilkadziesiąt kółeczek C i mam tutaj sześć całych, więc zaczynajmy. Na początek zakładamy też sześć kółeczek na jedno C. Można oczywiście robić ze sprę-, yy, od razu z tych kółeczek yy, pociętej sprężyny, tak? Tylko że jest ciężej. Ja sobie ułatwiłem, i a że ten wzór nie jest z tych prostszych, przynajmniej dla mnie. I taka jedna rada, jeżeli sami robicie kółeczka do właśnie tego typu kolczugi, no to wybierzcie cieńszy drut albo grubszego pręta, na którego będziecie nawijać je. Albo po prostu kupcie. Jeżeli przy tej grubości druta, to troszkę większy, bo te są minimalnie za grube i za małe. Jest wszystko napięte na początku i się ciężej spina. No ale to tak tylko woli wyjaśnienia. Więc zbieramy dwa kółeczka i szczepiamy. Obok następne dwa kółeczka i szczepiamy. I ostatnie dwa kółeczka i szczepiamy. Mamy takie coś, nam wychodzi, taki trójkącik. I układamy zgodnie z... Zrobię wam tutaj zbliżenie, jeżeli będę mógł. No i układamy tak, żeby wszystko się układało. Tłumaczyłem wam to chyba w pierwszym odcinku. Tak. I teraz przechodząca od góry z tego kółeczka na dół do tego niżej. I najlepiej nie podnosić Bo wtedy na przykład możemy zgubić wzór. Tak często mi się zdarza, przynajmniej wiem z doświadczenia, także tyle rady. Tutaj następne kółeczko w ten sam sposób. No i dobrze. I tutaj już coś mi się namieszało. Nie, jest dobrze. Tutaj teraz spięcie. Nie udało się. No i mamy takie słoneczko, tak jak tutaj w środku. Byście mogli zauważyć. Mhm. Tak. Teraz widzicie to kółeczko. Tak? To. Jest ich razem sześć. I musimy przedziać teraz przez nie drugie kółeczko. Tylko przez jedno. Tak. To jedno. Drugie. Trzecie. Czwarte. Mhm. Tutaj musimy wcisnąć piąte. Tak jak mówię, używam takich kółeczek, jakie mam, a one są troszkę ciasne i ciężko to wszystko chodzi. Jest napięte. Jak plandeka na żuku, jak to powiedział Radosław Kotarski z Polimatów. Idąc dalej. Operację powtarzamy w ten sam sposób. I im dalej będziemy od środka, tym tych kółeczek będziemy potrzebować więcej, aby objąć, tak? No, proporcjonalnie. I teraz spinamy po dwa kółeczka, tak?
Raz, dwa. Możemy, ja tutaj będę omijał co drugie. Chociaż możemy spinać od razu, ale troszkę szybciej tak leci. Można tak powiedzieć. Tak. To jest ważne, aby się nie pomylić, ponieważ gdy już to zrobimy, to będzie znacznie ciężej później. I tutaj jeszcze tak. Jedno. Mhm. I teraz tutaj dajemy kółeczko. Wszystko musi nam grać. Tak. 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 Teraz tutaj. Jakoś dziś wyjątkowo sprytnie mi to idzie. Gdy pierwszy raz robiłem ten wzór, to jest właśnie ta kolczuszka, moja pierwsza, to szło znacznie trudniej i oporniej. Widocznie wprawa jest niewielka, ale jest. No dobrze. Więc teraz umieścimy pomiędzy, tak samo jak tutaj wcześniej, musimy pomiędzy umieścić tutaj, w to kółeczko, w to, w to, no i tak dalej. Więc do roboty.
No i elegancko. Coś tutaj źle, nie, wszystko jest fajnie. Się układa. I operację powtarzamy ponownie. Spinając tutaj. Tak. I to tak będzie się nam rozrastać do takich rozmiarów, jakich potrzebujemy. Bądź jakich będzie nam się chciało robić kolczugę, ponieważ nic nie jest wymuszone, przymuszone. Tak. Tutaj już widzę, kółeczka mi się kończą. No i skończyły mi się kółeczka. Jeszcze tutaj mam na podorędziu jedno. I tym jednym spróbuję spiąć. Coś tu było nie tak. Czyżby? Nie, jest wszystko dobrze. Widzicie, jest od razu ciężej. Już te kółeczka są mało rozwarte. Ale dobrze już. I tutaj musimy podnosić i przy naprawdę ciasnych skrętach czy coś takiego może nam się to troszkę przesunąć, poplątać, zamieszać. A w tym wzorze to jest no raczej porażka. Hmm, no tak. Więc polecam wam ten wzór. Warto go się nauczyć, pamiętać o nim. Gdy na przykład ktoś cię zapyta, jak zrobić szyszak, kolczugę, to już będziesz wiedział i mu odpowiesz, że wiem, bo Maciek z kanału Hunting kropka p l mi powiedział.
Więc ja za dziś Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. No i jeszcze zapomniałem Wam powiedzieć o jednym, a mianowicie tak w raz, dwa, trzy, cztery. W czwartym odwodzie nie dodajemy tych kółeczek pomiędzy. Można nie dodać, bo oczywiście jeżeli ktoś chce, to ja nie zabronię. Lecz gdy nie dodamy, wszystko to będzie się zaczynało zaokrąglać. Potem możemy dodać, potem znów nie dodajemy, potem znowu dodajemy. Chodzi o tutaj to kółeczko, tak? Jak dodawaliśmy, nie? To nie dodajemy i jedziemy dalej po prostu. I wtedy w następnym rzucie dodajemy, potem nie dodajemy. I to było na tyle. Kilka przebitek ze zdjęć, no nie wiem, no dobra. Kilka przebitek ze zdjęć zaraz będzie. A ja się z wami żegnam bardzo, bardzo serdecznie. I do zobaczenia.